Przepraszam Was. Nagrywam, kochanie, film akurat. <laughs> Przepraszam Was. Jestem Yoshi i nauczam fotografii ulicznej. Witam Was serdecznie. Obiecałem Wam opowiedzieć o pracy w redakcji ku przestrodze ludzi, którzy chcą rozpocząć dopiero jak gdyby tą przygodę fotograficzną, bo to jest na pewno wielka frajda, kiedy robi się zdjęcia, które są publikowane. Dodatkowo w gazetach, w szczególności w jakichś takich magazynach ilustrowanych, siedzą fotoedytorzy, którzy się świetnie na fotografii znają. I fotografia ma różne oblicza, nie? Można robić różne rodzaje fotografii, ale w moim takim subiektywnym odczuciu te zdjęcia, które są publikowane, one przechodzą ostrą selekcję i jest to pewnego rodzaju jak gdyby, może nie tyle, że zaszczyt, ale jak gdyby świadczy to o fotografii, jego umiejętnościach, jego zdolnościach, jego warsztacie, kiedy te zdjęcia są publikowane, no i też ważne, w jakich magazynach, w jakich gazetach, w jakich dziennikach one są publikowane. Więc na pewno takie podejście i takie spojrzenie ma wiele osób, które marzy o tym, żeby dostać się właśnie gdzieś do redakcji którejś z gazet czy dzienników, ale no właśnie, to wygląda troszeczkę inaczej niż sobie wyobrażamy. Przeważnie tak bywa ze wszystkim, <laughs> nie? Że w bliższym poznaniu wygląda to trochę inaczej. Ja nie chciałbym wymieniać konkretnych tytułów redakcji, żeby nie mieć <laughs> potem problemów, ale nie jest to chyba też ważne tak naprawdę, o które redakcje chodzi. Chciałbym Wam opowiedzieć może krótko tak, o ile się da krótko opowiedzieć, moją historię związaną ze zdjęciami gdzieś tam właśnie publikowanymi w różnych gazetach, dziennikach, magazynach.
Że no cóż, zaczęło się w zasadzie od tego, że byłem bardzo szczęśliwy, że się dostałem do pierwszej redakcji, ale no ja się dostałem w momencie, kiedy właśnie fotografowie byli zwalniani. Zwalniani z umów o pracę. I ja też tej umowy nie dostałem. Byłem na zasadzie freelancera, wolnego strzelca i po prostu zdjęcia, które no, zrobiłem i które były publikowane, to za te publikowane dostawałem kasę. Niestety dla mnie złożyło się to tak, że zostałem przyjęty w zasadzie w dniu, w którym wszystkim fotografom wymówiono umowę o pracę i kazano im przejść na te umowy śmieciowe albo zostać freelancerami. I to dla tych fotografów było no, bardzo takie podejrzane, że się pojawiłem w tym momencie i krążyły nawet o mnie takie plotki, że ja robię zdjęcia wręcz za darmo, po to tylko, żeby były publikowane. Ja o tych plotkach nie wiedziałem, zresztą to w sumie nic by nie zmieniało. Nie miałem tam też jakichś bliskich kolegów i raczej powiem wam, że nie zaobserwowałem, żeby w ogóle w redakcjach gdzieś się tak nawiązywały jakieś takie bliskie przyjaźnie. Raczej to były takie momenty, w których no, wręcz w jakiś sposób można powiedzieć walczyło się o to, żeby otrzymać jakiś temat i no to była taka nawet też nieraz walka z tym. Przepraszam was, nagrywam, kochanie, film akurat. <laughs> Przepraszam was. I była też również walka o to, żeby te zdjęcia zrzucić, bo to jeszcze były czasy, kiedy nie było, już były aparaty cyfrowe, ale jeszcze nie było takich możliwości, jakie są teraz. I po prostu przed deadline'em, przed godziną 17 trzeba było zrzucić zdjęcia, wcześniej je opisać. Mieliśmy mniej miejsc, mniej komputerów niż nas było, więc też to była taka sytuacja trudna między nami, gdzie po prostu walczyliśmy o dojście do Przede wszystkim, żeby dotrzeć przed deadline'em do redakcji, potem, żeby te zdjęcia jakoś zdążyć w ogóle zrzucić na któryś z tych komputerów, opisać, bo inaczej no po prostu <clears throat> szczególnie w dziennikach takie zdjęcia już wtedy no, tracą po tej godzinie 17 no, swoją aktualizację, już przestają być w ogóle istotne. Może gdzieś tam można je potem wykorzystać później w jakichś magazynach, które się ukazują, nie wiem, no, co tydzień czy co miesiąc, nie? Ale no, to jest już raczej inny rodzaj fotografii w takich magazynach i także tu już jak gdyby pojawiał się taki problem i z rodzajem zatrudnienia, i z dostępem do sprzętu, do tego, żeby w ogóle te zdjęcia móc zrzucić, opisać, nie? Żeby mogły zostać wydrukowane. W następnych redakcjach, w których pracowałem, z tym dostępem do komputerów już było łatwiej. No ale tak jak wspominałem, to już był taki okres, gdzie fotografowie nie byli zatrudniani na umowę o pracę. I to tak różowo nie wyglądało. Ja w znanej bardzo takiej no, redakcji dziennika, pracując od rana do nocy, no jasne, to był oczywiście inny przelicznik niż dzisiaj, nie? Ale ja zarabiałem od 1000 do 1600 złotych, więc to były naprawdę bardzo małe pieniądze, bo musicie pamiętać o tym, no, że fotograf sam sobie musiał sprzęt zapewnić, a te aparaty cyfrowe jednak bardzo drogie są, obiektywy i tak dalej. Więc to było takie biedowanie i no cóż, skąd taka kwota? Ta kwota brała się po prostu z tego, że dostawałem kasę po prostu za zdjęcia, które się ukazywały. A no, dam wam taki przykład. Dostałem na przykład zlecenie od fotoedytora. Miałem zrobić zdjęcie jakiegoś polityka. Takie typowe paparazzi. Nie lubiłem tego, no ale nieraz nie było wyboru. Po prostu, żeby móc współpracować, no to trzeba było wykonywać różnego rodzaju zdjęcia.
Więc pamiętam, że 2,5 dnia spędziłem w zimę w samochodzie, czekając na polityka, który miał wyjść z domu, żeby zrobić to zdjęcie. Kiedy on z tego domu wychodzi. Tam była taka sytuacja, że nie chcę tutaj też nazwisk używać, że jakiś taki ważny polityk gdzieś nagle zniknął, nie wiadomo było, co się z nim stało i miałem sfotografować, miałem takie zadanie, bo redakcja podejrzewała, że on jest w domu, dostałem adres. No, się okazało, że go nie było w domu i przesiedziałem 2,5 dnia w zimę w samochodzie, gdzie miałem włączony silnik, paliwo się zużywało i nikt mi za to nie zapłacił, nie dostałem za to złotówki, nie? Więc tak, potem było już tylko gorzej, potem było, już tak się zaczęło robić, że wręcz fotografowie byli zobligowani do tego, że zdjęcia, które były drukowane, no to były umowy podpisywane, że zrzekamy się praw majątkowych, nie pamiętam jak to się fachowo nazywa, ale praw majątkowych do ponownych publikacji, co dla, no nie wiem, fotografa nie jest fajne. No to tak jakby muzyk mógł dostać tylko pieniądze za to, że raz wykona utwór, a potem za każde odtworzenie tego utworu nie dostaje tantiemów, nie? Więc to był taki też silny cios dla fotografów, którzy pracowali w redakcjach. No i też chciałem opowiedzieć taką historię o takim magazynie, który szczycił się tym, że fotografowie, którzy z tym magazynem współpracują, robią zdjęcia niepozowane, że te zdjęcia nie są ustawiane, że te zdjęcia właśnie są naturalne, prawdziwe. No i kiedy ja nawiązałem współpracę, kiedy udało mi się w końcu nawiązać współpracę z tym magazynem, byłem no w ogóle zachwycony, że udało mi się w ogóle tam dostać. To było no, w moim odczuciu olbrzymie osiągnięcie. Czytałem wiele, nawet, nie wiem, artykułów, czy nawet książek na temat tego wydawnictwa, a w zasadzie tego magazynu, na temat jego historii. I co? I słuchajcie, pojechałem, zrobiłem temat. Osoby odpowiedzialne za druk obejrzały te zdjęcia. Powiedziały, że okej, że to jest jak najbardziej, ale że jeszcze by chciały takie zdjęcie i takie zdjęcie i jeszcze takie zdjęcie. I dostałem dokładny opis, mam go, mam te maile do dzisiaj. Dostałem dokładnie opis zdjęć, jak zdjęcie ma wyglądać. Pamiętam, że jeden taki opis dotyczył właśnie tego, że fotoedytor sobie życzy, żebym sfotografował taką scenę, że jest zachód słońca i na rynku pewnego miasteczka siedzi małżeństwo, które miało być starsze, a w tle ma się odbywać jakaś tam konkretna scena. No to było dla mnie bardzo bolesne, ponieważ zupełnie inaczej sobie to wyobrażałem i te wszystkie wartości, no właśnie, o których słyszymy, które są często promowane, przynajmniej kiedyś były promowane, nie? Że jak zaczynacie pracować w redakcji, okazuje się, że to wygląda czasami zupełnie inaczej. Na przykład, nie wiem, fotografowie, którzy robią zdjęcia polityków w Sejmie. No, okej, ja tego rodzaju fotografii nie lubię, nie? Ale to też jest przecież fotografia i są fotografowie, którzy się w tym specjalizują. Musicie pamiętać, że trzeba jakoś do tego Sejmu dojechać, że często fotograf potrzebuje po prostu samochód, żeby się szybko przemieszczać z miejsca na miejsce, że nie może korzystać nieraz ze środków komunikacji publicznej, że pod Sejmem jest ciężko zaparkować, że tam, no cóż, są parkometry, że wejście do Sejmu nie jest łatwe, bo jest kontrola, więc w momencie, kiedy ci się ten czas postoju kończy, żeby tak wyjść i wrzucić pieniążek i szybko wrócić, no nie ma takiej możliwości. I to są wszystko pieniądze, które ty sam za to musisz zapłacić, nie? A potem okazuje się, że Jesteś już na temacie, jesteś w Sejmie i okazuje się, że jest twój kolega z redakcji, bo tak fotoedytor zadecydował i to fotoedytor zadecyduje, które zdjęcie wybierze, czy twoje, czy kolegi. Ale fotoedytor dodatkowo jeszcze dzisiaj korzysta z agencji fotograficznych i może zdecydować, że ani twoje, ani zdjęcie kolegi się nie ukaże, tylko że ukaże się zdjęcie, które po prostu zakupią w agencji i pieniądze, które zainwestowałeś w benzynę, w parkometr i stres związany z tym, czy tam nie dostałeś mandatu, czy właśnie dojdzie do tego, że będziesz musiał zapłacić ewentualny mandat, że to wszystko idzie w powietrze, nie? A redakcje dzisiaj za zdjęcia płacą bardzo, bardzo mało kasy. Nie, żebym jechał tak znowu brutalnie po redakcjach, bo oni też mają swoje problemy od momentu, kiedy pojawił się internet. W szczególności teraz, kiedy jest YouTube, telewizja internetowa i tak dalej. Wszystko można śledzić na bieżąco w internecie, no więc te wszystkie magazyny, dzienniki i tak dalej mają z tym duży problem. Nakład zmalał, mają mniej środków finansowych i to jest jak gdyby najbardziej zrozumiałe, że oni muszą ciąć te koszty. I no tak, no ale jakby nie było, no musisz też uwzględnić to, że za zdjęcie dostajesz raz, że jest w zasadzie, no nigdy nie masz pewności, że to zdjęcie zostanie wydrukowane, nie? A dwa, że ono jest też okupione twoimi własnymi kosztami. Masz w dzisiejszych czasach, kiedyś jeszcze były służbowe aparaty fotograficzne, w szczególności jeszcze w czasach no, tej fotografii na kliszę, że tak to nazwę. Dzisiaj no, masz już swój aparat. Często no, to jest aparat, który kosztuje profesjonaliści, znaczy profesjonaliści, tego rodzaju fotografowie raczej nie korzystają z tych najdroższych aparatów, bo to jednak się szybko zużywa, w ciągłym pędzie, gdzieś się tym walnie o futrynę, więc te aparaty może nie są z najwyższej półki, nie? No ale kosztują minimum te 10 tysięcy, 15 tysięcy samobody. No musisz mieć do tego backup, czyli następne 10-15 tysięcy. Musisz mieć do tego parę obiektywów. Też to są dziesiątki tysięcy, nie? Często fotografowie korzystają z zoomów, z jasne zoomy, więc stało świetlne w tym sensie, że tam jest no, stałe światło, więc to są drogie bardzo obiektywy. Do tego laptopy, żeby te zdjęcia szybko przesyłać. To wszystko kosztuje, programy, jeśli mają być uczciwie zakupione i tak dalej, to są kosmiczne pieniądze, sprzęt, samochód, nie? Amortyzacja tego, a pieniądze, które się otrzymuje na końcu, są małe. I ja wiem, może jedynie to, że twoje zdjęcie gdzieś się ukaże, no jest jak gdyby no takie satysfakcjonujące. Też ludzie jak gdyby z różnych powodów fotografują. Ja moje w szczególności ostatnie zdjęcia dla tych magazynów, no to przyznam się, tak powiem brutalnie przed kamerą, że no to były liczące się magazyny, ale to wyglądało w ten sposób, że no przynajmniej ja byłem w takiej sytuacji, że to ja musiałem pokryć wszystkie koszty i okej, ja dostawałem za reportaż czy esej, dostawałem w cudzysłowie dużo pieniędzy, <laughs> ale jak odliczysz koszty hotelu, jak odliczysz koszty podróży i tak dalej, to się okazywało, że no może nie na zero, nie? Ale że to były bardzo drobne pieniądze, nie? Natomiast no, było to ważne z tego powodu, że gdzieś się to nazwisko pojawiało. I jeśli nazwisko się pojawiało często w znanych magazynach, no to wtedy było dużo łatwiej dostać chałtury. Po prostu chałtury, nie? Jakieś eventy, czy jakieś śluby, jakieś takie większe, nie? Z weselami. Jasne, że taki fotograf wtedy, jeśli jest znany, to może sobie więcej kasy zażyczyć. On wtedy ma dużo większą łatwość, żeby pozyskać w ogóle tego klienta, więc dużo łatwiej, że się tak brzydko wyrażę, wykosić mu tych fotografów takich, no, którzy nie wyrobili sobie marki, którzy nie mają nazwiska, nie? No ale musisz na to najpierw ciężko zapracować, nie? I ta praca w zasadzie, no, prawie że wychodzi na zero. Musisz to też uwzględnić, że żeby wyrobić sobie markę, no to jeśli robisz taki reportaż, To jest czas, no, który właśnie w fotografii najważniejszy jest czas, nie? Bo jeśli twój reportaż, nad którym pracujesz, no nie wiem, 3 miesiące załóżmy, żeby twoje nazwisko się pojawiło gdzieś, a teraz w ogóle już są kłopoty z tym, <laughs> nawet magazyny nie chcą nazwisk drukować, nie? Więc to jest kolejny problem, bo no, to było ważne, żeby twoje nazwisko się pojawiło, ale też żeby to nazwisko się pojawiło, no to poświęcałeś nieraz na to 3 miesiące, a przecież w tym czasie trzeba było płacić czynsz i wszystkie inne opłaty. No i niestety nie jest to taka no, bajka, o której często młodzi ludzie czy młodzi fotografowie stażem marzą, bo oglądali kiedyś jakieś filmy, które dotyczyły może właśnie bardziej przeszłości, bo czytali gdzieś jakieś książki, w których nie do końca została opisana prawda. I no, nie chciałbym <laughs> was jakoś zniechęcić do tego wszystkiego, ale chciałbym, żebyście mieli tą świadomość przy podejmowaniu decyzji związanych z tym rodzajem pracy, bo fotografia, która się ukazuje, która jest publikowana, jest w moim odczuciu taką najfajniejszą fotografią, żywą fotografią, taką, która no, dociera do ludzi i która, no nie wiem, często mamy jeszcze jako fotografowie to takie odczucie, że mamy wpływ na losy świata, że możemy pokazać okropieństwo wojny na przykład, nie? Są fotografowie wojenni, którzy jeżdżą gdzieś na wojnę i poświęcają, narażają swoje życie, zdrowie. No a potem co? Jak to wygląda w praktyce? Że okazuje się, że jest wciąż, jeśli nawet nie tyle samo, to coraz więcej wojen, że w zasadzie nie mamy na to wpływu. I na początku, kiedy jeszcze tego nie przeżyłeś, nie doświadczyłeś, możesz mieć takie wyobrażenia, takie oczekiwania.
Właśnie co do tego rodzaju fotografii, co do no właśnie tego rodzaju publikacji, że raz, że to jest fajna przygoda, dwa, że można z tego dobrze żyć, trzy, że masz wpływ na los świata, że robisz coś dobrego. No a potem budzisz się z ręką w nocniku. Więc, kochani, dokonujcie świadomych wyborów. Ja nie odradzam, ale najpierw sobie zbadajcie dobrze sprawę, popytajcie się kolegów, jak to dzisiaj wygląda. Ja zresztą też mówię jakby no, z perspektywy lat, które już minęły i jasne, mam kontakty cały czas z kolegami, fotografami, mam informacje na ten temat, ale już może to są bardziej takie informacje z drugiej ręki, nie moje, z autopsji. Ale sprawdźcie to. To jest naprawdę kapitalna przygoda. Kochałem ten rodzaj fotografii. To jest coś niesamowitego, bo na tej drodze poznaje się, przeżywa się przygody, <laughs> poznaje się bardzo fajnych ludzi. Jest to, jeśli ktoś to lubi, no to jest no, takie życie usiane przygodami, ale w praktyce, szczególnie w dzisiejszych czasach, no to jest taki już trochę, bym powiedział, coś, co odeszło do lamusa, coś, co już nie ma dzisiaj racji bytu, coś, co przestało już funkcjonować. Chyba nie mam ani jednego kolegi, tak jak sobie teraz pomyślałem, który by jeszcze aktywnie, na stałe był związany z jakąś konkretną redakcją. Jeśli to z kilkoma albo z jakimiś agencjami fotograficznymi, ale raczej jeśli chodzi o zarobki w fotografii, no to ten rodzaj fotografii to jest ciężki kawałek chleba. Więc tak, jest to coś naprawdę bardzo fajnego od strony samej pracy, wykonywania jej, ale współpraca z redakcjami jest bardzo trudna, a kasa, no to cóż, jeśli dzisiaj masz bogatych rodziców i chcą sponsorować twoje hobby, no to tak, ale jeśli masz z tego żyć, a jeszcze masz utrzymać z tego dom, żonę, dzieci, przemyślcie to sobie dobrze. Przepraszam za pesymizm może, ale no właśnie, czy to jest pesymizm, czy to po prostu jest trzeźwe spojrzenie na sytuację.
Bądźcie świadomi, kochani. Trzymajcie się z fartem.